Czuwaj, witam Was w ten chłodny, grudniowy wieczór, może nawet i noc. Chciałbym dzisiaj chwileczkę porozmawiać z Wami, opowiedzieć Wam o pewnych aspektach, dlaczego warto wychowywać cudze dzieci. Czyli dwa słowa o duchu służby. Ale żeby zrozumieć tą służbę, może warto najpierw sobie porozmawiać o wolontariacie. Byłem ostatnio na gali wolontariatu. Bardzo fajne wydarzenie zorganizowane przez Ratusz Warszawski, na którym było poruszanych wiele ciekawych aspektów tego, jak to jest być wolontariuszem, kim jest wolontariusz. Wolontariusz to jest osoba, która swoją wrażliwością zmienia świat, która potrafi rozpoznać, co potrzebują inni ludzie, co potrzebują dzieci, co potrzebują inni dorośli. Im to daje po prostu. I on ma tą wrażliwość, potrafi pewne rzeczy dostosować, metody swoje dostosować. I my jako skauci też jesteśmy takimi bardzo dobrymi wolontariuszami. Jesteśmy przygotowani, konkretni, odpowiedzialni do tego, żeby wraz z naszą wrażliwością móc lepiej opiekować się dziećmi, młodzieżą. Ale w tym aspekcie jest bardzo ważne to, że my wspomagamy wychowywanie w rodzinie. Wszystkie nasze akcje wolontariackie, nasze zbiórki, obozy, zimowiska są po to, żeby dać narzędzia rodzicom, żeby dać narzędzia ojcu i matce do tego, żeby lepiej byli w stanie wychowywać swoje dzieci. My nie wychowujemy ich dzieci za nich, tylko wszystkimi naszymi działaniami wspomagamy ten proces wychowywania i kształtowania młodego człowieka, młodej dziewczyny, młodego chłopaka, do tego, żeby w przyszłości stał się mądrym, odpowiedzialnym człowiekiem, który potrafi sam z siebie zmieniać świat i to zmieniać na lepsze. No ale żeby zmieniać na lepsze, trzeba nauczyć się nie bać odpowiedzialności. Odpowiedzialność jest bardzo ważną cechą w życiu człowieka. Odpowiedzialność to jest taka już dojrzałość, że człowiek nie boi się podejmować samemu decyzji, ważnych decyzji dla jego życia. Żeby być odpowiedzialnym, trzeba czuć, że ma się pewne zaufanie, ma się zaufanie do Pana Boga, że będzie dobrze, ma się pewne podstawy charakteru, ma się te solidne właśnie fundamenty. Te solidne fundamenty budujemy na naszej formacji osobistej, pedagogicznej i technicznej. Czyli bardzo ważną mamy tu zarówno relację z Bogiem, własne kształtowanie charakteru, jak i też fizyczne doskonalenie się. No bo też jeżeli nie dbamy o swoje ciało fizyczne, no to czasami no, troszeczkę <laughs> ciężej jest nam w życiu. No to powiedziałem wam tak troszeczkę już o tej odpowiedzialności.
No właśnie, tylko człowiek odpowiedzialny to jest człowiek dojrzały. Według polskiego prawa w wieku osiemnastu lat człowiek staje się dorosły. Ale dorosłość niekoniecznie równa się dojrzałości. Dojrzałość to jest taki stan, w którym ktoś jest na tyle dojrzały emocjonalnie, żeby podejmować odpowiedzialność. Czyli to, o czym przed chwilą opowiedziałem. I jeżeli faktycznie staramy się dbać o, o naszą formację, ale też nie boimy się brać odpowiedzialności, to robimy bardzo dobre kroki do tego, żeby stać się ludźmi dojrzałymi. No właśnie, ale żeby być osobą dojrzałą, żeby może robić jakieś fajne rzeczy w wolontariacie, żeby decydować o fajnych rzeczach, zmieniać świat, trzeba działać, trzeba wstać z kanapy. Papież Franciszek mówił o tym parę lat temu. Jeżeli chcemy dobrze działać, trzeba, na przykład w naszym przypadku, użyć jednego z motorów scoutingu – działania. Działanie to jest właśnie to, że coś robimy. Niekoniecznie tylko siedzimy, myślimy, ale wstajemy i robimy. Nie zawsze dobrze, nie zawsze skutecznie, ale to oznacza, że następną rzecz możemy już zrobić lepiej, skuteczniej, bardziej ją przemyśleć. Więc podstawą jest działanie. Jeżeli nic nie będziemy działać, będziemy cały czas prokrastynować, no to nie za dużo z tego wyjdzie. Więc tutaj naprawdę ważny jest ten motor działania. Trzeba wstać z kanapy. Pamiętajcie. Mówiłem wam na początku, że porozmawiamy sobie, dlaczego warto wychowywać innych, inne dzieci, dzieci innych ludzi. Pan Jezus kiedyś powiedział, że żeby wejść do Królestwa Bożego, trzeba stać się jak dzieci. Ale żeby się nimi stać, czy poczuć to, co czują dzieci, trzeba troszeczkę ich zrozumieć. Dzieci są bardzo ufne, przyjmują sporo rzeczy, tak jak to usłyszą i no, nie zawsze kwestionują to. Na przykład uważają, że to jest dobre, bo mój autorytet to powiedział. I my poprzez pracę z naszymi dziećmi, z młodzieżą, z wilczkami, z harcerzami, uczymy się tej wrażliwości i patrzymy, jacy sami kiedyś byliśmy, jak z ufnością przyjmowaliśmy to, co mama nam mówi, że to jest dobre, to, co tata nam mówi, że to będzie dla nas dobre, że to nas uczyni fajniejszymi, że to pozwoli nam kiedyś zaopiekować się naszą rodziną. Dlaczego my chcemy się opiekować cudzymi dziećmi? Ja sam byłem wilczkiem, harcerzem, wędrownikiem, którym nadal jestem. I uważam, że to, co ja utrzyma- otrzymałem, to, czego się nauczyłem u nas w scoutingu, chciałbym bardzo, ale to bardzo serdecznie oddać tym wilczkom, harcerzom, innym szefom, bo uważam, że to, co dostałem, jest naprawdę wspaniałe. Zresztą nic nie smakuje lepiej niż to, kiedy dajemy. Ja sam tak uważam. W moim życiu lubię pomagać ludziom, lubię rozwiązywać ich problemy, bardzo się wtedy realizują. I uważam, że to jest po prostu fajne.
No właśnie, czyli chcemy się zajmować cudzymi dziećmi, bo to jest dla nas fajne. Ja sam jak byłem akelą, czułem czasami taką wdzięczność wilczków. To jest taka bardzo ufna wdzięczność, taka czasami bardzo werbalnie i konkretnie wyrażona, że wilczki, dzieci się cieszą z tego, ci gratulują, po prostu są szczęśliwe razem z tobą. I to jest czasami, na przykład dla mnie to była wystarczająca wdzięczność, taka motywacja dalsza. No więc to, co ja dostałem, bardzo chętnie chciałbym oddać jak najwięcej komuś innemu, dlatego uważam, że warto. Scouting to jest styl życia. To nie jest tylko przygoda na parę lat, na dwa, pięć czy dziesięć. Nie, to jest styl życia. Scouting jest też po to, żeby się w nim uformować i troszeczkę wyjść z niego do świata zewnętrznego, żeby go zmieniać. To jest to nasze apostolstwo. Wewnątrz mamy apostolstwo metody, a na zewnątrz mamy apostolstwo tak trosze, troszkę szerzej pojęte. Takie apostolstwo, jak Pan Jezus na przykład mówił. Apostolstwo powszechne. Ale wewnątrz mamy to nasze apostolstwo metodyczne. To, co ja dostałem, co mnie uformowało, ta suma pewnych doświadczeń moich szefów zastępowych, szóstkowych, hufcowych, spowodowała to, że jestem kim jestem, siedzę gdzie siedzę, w tym pięknym zeżeńskim lesie i mogę wam to przekazać tutaj. Ja też teraz od siebie daję, jestem bardzo z tego zadowolony. I właśnie dlatego też lubiłem wychowywać cudze dzieci. Sam swoich nie mam. Jak będę miał, też mam nadzieję, że będę <laughs> lubiał je wychowywać. I to jest właśnie ta wdzięczność. Wdzięczność dla wszystkich moich szefów, przełożonych, wdzięczność dla wilczków, harcerzy, że im się pomoga, pomaga. To jest po prostu fajnie, radośnie, wesoło. Mi się to podoba, wam się podoba. Super po prostu. A czymże jest ten duch służby? Duch służby to jest takie poczucie, że my właśnie to, co otrzymaliśmy, chcemy dawać. Ale żeby utrzymać tego ducha służby, trzeba mieć jakieś relacje, trzeba mieć tą motywację. Tą motywacją jest czasami to, że my zdobywamy naszych przyjaciół w skautingu, w naszych gromadach, w naszych drużynach. Relacje to jest chodzenie na wędrówki, to jest jazda na wyjazdy, na obozy, na rekolekcje. A jak już poczujemy tego ducha służby, to też w przyszłym życiu dojrzałym, zawodowym, nasi współpracownicy, nasi pracodawcy bardzo cenią te nasze kompetencje miękkie, społeczne, których się tutaj nauczyliśmy. Że właśnie nie boimy się brać odpowiedzialności, nie boimy się być kreatywni, nie boimy się wymyślać nowych rozwiązań, nie boimy się też przyjmować krytyki za to, co zrobiliśmy i na pewno nie boimy się, a chcemy być cały czas lepsi. Więc jak tutaj widzicie, jak zaczęliśmy trochę odpowiedzialność, o odpowiedzialności, a domknęliśmy klamrą dojrzałości, to widać, że naprawdę warto jest opiekować się nie swoimi dziećmi, byle z głową.